Tak.
Dobry wieczór, Hubert Urbański, Milionerzy.
Cześć Hubercie, witam wszystkich twoich widzów.
Ponieważ dzwonię, to domyślasz się, że potrzeba twojej pomocy.
Jeżeli już bym w ogóle na cokolwiek się z Marcinem Najmanem umawiał, to
Chodzi o sto dwadzieścia pięć tysięcy.
to są, to są, to są pieniążki z eurobiznesu.
Usłyszysz pytanie, cztery możliwe odpowiedzi. Jedna jest poprawna i wasz czas to pół minuty. Czy to wszystko jasne?
Nie mi to oceniać, no niech się Marcin Najman wypowie.
To uwaga, tak, zaczynamy mierzyć czas, start. W Warszawie prezenty pod choinką zostawia święty Mikołaj, w Krakowie aniołek, a w Poznaniu?
Ja jestem przekonany, że to są swarzędcy kubkarze.
Ale co ty pierdolisz?
Marcin Najman, tobie się wszystko myli. Warcaby z boksem, M M A z boksem.
Pytam się jeszcze raz. Maskotko więzienna, kto dostarczał białe synowi?
Mnie bardzo wzruszają takie jego te miny fajne, co robi, takiego kota srającego na pustyni.
Jesteś, jesteś kurwa łotrem i zerem. Łotrem i zerem z dwoma chujami.
Marcin Najman, bo tu używasz...
W kategorii jak sobie utrudnić zadanie, to jesteś w mojej pierwszej trójce.
Murański, stary garus, tyfus jeden, o, oddajcie Murańskiemu leki, bo on w tym momencie wpadł do tunelu i leci, leci, nie wiadomo gdzie się zatrzyma i oby się po prostu w tym tunelu nie rozbił.
Dobry wieczór, Hubert Urbański, Milionerzy.
Hubercie, z racji młodego wieku masz prawo nie mieć doświadczenia życiowego, ale żeby aż tak doświadczenia nie mieć, no to sobie nie wyobrażam.
Co tam słychać u ciebie? Wszystko dobrze?
Chwileczkę, jeszcze nie, nie, nie doprecyzowałem myśli. Marcin Najman, otóż ja tobie zacytuję klasyka. Debil nie wie, że jest debil, a ty jesteś debilem.
Taka jest twoja decyzja.
Tak.
Tak ma być?
Tak.
Zaznaczamy, proszę bardzo. No to zwróćmy się do ekspertów. O, Michale,
Jak dla mnie nie wygrał, zrobię wszystko, by przeanalizować ten plebiscyt jeszcze raz. I chuj mnie to obchodzi.
widzę wyraźnie, że zaznaczyłeś poprawną odpowiedź.
Marcinku, jesteś w ogólnopolskiej bazie długów. Ciebie.